Nazywam się Rucińska Danuta Halina, mieszkam w Słupnie. Jestem 24 roku urodzenia, 1924 rocznik. Pamiętam takie, dla mnie to było straszne zdarzenie, jak mój ojciec uratował 12 osób. Pracowaliśmy na polu, moi rodzice i czworo mojego rodzeństwa i jeszcze wynajęte ludzie byli.
A proszę powiedzieć, jak nazywali się rodzice?
Ojciec nazywał się Jan Pazio, a mama Amelia Pazio. Ja Paziówna z domu jest. Pazio nazwisko.
I z tych osób, które tam pracowały wtedy na polu, to kto tam był z rodziny jeszcze oprócz rodziców?
Też Jan Pazio, bo brat się tak samo jak ojciec nazywał, Jan Pazio i Henryk Pazio. No i ja, Halina Danuta Pazio i Krystyna Pazio, siostra młodsza, a najętych ludzi było czworo. To było pod lasem. Do dziś mogę pokazać to, bo jest to wszystko. To niedaleko stąd. Kozia Góra. Tu jest Słupno, a 3 kilometry dalej, 2,5, 2 będzie las i pod lasem ta ciągłość to jest te osiedle takie Kozia Góra. I z lasu wychodzili do nas Żydzi, dwóch takich około 30 lat. Zarośnięte, brudne, strasznie zaniedbane, obdarte. No i moja mama taka była, ona im przynosiła i dawała jedzenie, wychodzili. Ale ojciec spostrzegł, że jak oni dłużej klękają, proszą, to się schodzi, a ktoś zobaczy i oskarży. A wtedy zginęlibyśmy wszyscy, bo by Niemcy przyjechali, zabiliby i tych Żydów, i nasz 12 osób. No, więc ojciec się zorientował, że niedobrze będzie, jak oni będą przychodzić, prosić. I to powiedział, nic się nie odezwać, tylko niech wychodzą, będą mieli koszyk postawiony, złapią z koszyka, odwrócą się w las, żeby nikt nie zdążył ich zobaczyć. No i tak zawsze było.
Oni wychodzili, od razu koszyk stał, do tego koszyka. A myśmy wszyscy na polu pracowali. No i a ojciec mój lubił taki, miał zwyczaj, stawiał wszystkie narzędzia, szpadle, łopaty, tam wiadra, to kosy, to grabie, wszystko. Na tyle ludzi, 12 osób na polu, może to trzeba, może to trzeba. To już było na miejscu, nie latało się do domu. No i właśnie jednego razu, kiedy wszyscy byliśmy na tym polu, wyszli te Żydzi, ale ani nie zdążyli dojść do koszyka, te parę kroków, ani odwrócić się w las, stanęli zdrętwiałe. Podjeżdżał samochód niemiecki. Mój ojciec zobaczył, że to Niemcy, od razu kosę złapał, dał temu jednemu Żydowi, drugiemu grabie, mówi: idź koś, tu na dróżce, gdzie stoisz. No i ten tam szturgał to kosą, a ten drugi grabi, tak żeby się odwrócili. Bo jakby na nich spojrzał ten Niemiec, to by wiedział, że to są Żydzi. W odwrotnym kierunku tam poszli, a te Niemcy podjeżdżają, zatrzymują się i po niemiecku krzyczy: gospodarz, gospodarz. A ojciec wyskakuje, bardzo dobrze umiał po niemiecku. I mówi: słucham, jestem gospodarzem. Heil Hitler, jak to tam się mówiło, i jestem gospodarzem. Im się to podobało. Jeden był kierowca, a jeden taki siedział z nim. No i od razu im się to podobało. Mówi: a skąd ty umiesz po niemiecku? Po niemiecku do ojca. A ojciec mówi: byłem 2 lata w niewoli, zajmuję ich, żeby te Żydzi dalej się odsunęli. I mówi: byłem 2 lata w niewoli, nauczyłem się po niemiecku. A, poklepał po ramieniu, mówi: gut, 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 i już inaczej tak rozmawiał. No, okazało się, że przyjechali do mojego ojca z gminy, bo gmina powiedziała, że nie oddał jeszcze kontyngentu. I oni po prostu na pole przyjechali się dowiedzieć, dlaczego nie oddał. A ojciec mówi: mam zawieźć 2 tony kapusty. Tak. I nie przywiezłeś, a Niemcy czekają na froncie. A ojciec wtedy mówi tak. Podszedł do rządka, wyrwał główkę kapusty i mówi: a ta kapusta dopiero te liście się tak zginały na główkę, ale nie nadawała się do jedzenia. I mówi: można takie?
O, taka to się nie nadaje jeszcze. A kiedy przywieziesz? Za miesiąc już będzie dobra. A przywieziesz? A dlaczego nie? Co rok przywożę, to i w tym roku zawiozę. Przecież ja wiem, że Niemcom potrzeba jeść na froncie, pomóc trzeba. Oj, jak im się to podobało. Po ramieniu poklepał. Niemcy później zakręcili, pojechali. Dał słowo, podpisał, że kontyngent odda i tak oddawał, i tak, co mu szkodziło podpisać. Ojciec się odwraca, a ten jeden Żyd zobaczył, że oni odjeżdżają fik na tej dróżce, drugi z tymi grabiami i leżą oba. Przytomność stracili ze strachu, jak już dowiedzieli się, że to Niemcy i że o nich chodziło i to wszystko. No, ojciec ich tam oprzytomnił, usiedli, no trzęśli się cały, bo to zginąłby, wiedział. A przy tym zginęliby wszystkie 12 osób naszych. I dwóch Żydów to 14 ludzi. I już więcej nie przychodzili, bo ojciec nie kazał, ale w innym miejscu przychodzili, z drugiej strony gospodarstwa. Takie krzaki były, to oni w tych krzakach czekali, a ojciec zawsze w nocy wychodził i jem wynosił. Uratowaliśmy dużo Żydów, bardzo dużo. To pamiętam, jak przed Niemcami ratowaliśmy Żydów. Nie tylko mój ojciec, ale bardzo dużo. W Wołominie miałam rodzinę matki mojej. Tam też ukrywali Żydów po piwnicach, bardzo, bardzo dużo Żydów uratowanych.